Siema, z tej strony Hansii i...
Santi 8.
No, trochę długo filmów nie było, ale no nieważne. W dzisiejszym odcinku będziemy na specjalnym kole losować, jakim kolorem broni możemy grać i musimy wygrać grę, mamy na to, no nie wiem, 3 próby. A wy nie zapomnijcie zostawić łapeczkę do góry i suba z dzwoneczkiem, jeśli film wam się spodoba. Możecie też wbić do Santiego na jego kanał, bo tam dużo filmów wrzuca i się stara. Dam wam link w opisie. I z góry dzięki. Dobra, no to losujemy. Najpierw mi. Proszę, proszę, niebieski, niebieski. Oj.
To są wypadki.
Jest źle. Mam fioletowe.
Oj, oj, oj.
Nie jest kolorowo, że tak powiem.
A ja chłopie legendarny albo mityczny.
Dobra. Teraz losujemy Santiemu. No, życzę, żebyś trafił fajne. Koks. Dobra, niebieskie. Już myślałem, że legendarne.
<laughs>
Niedużo ci brakło, że tak powiem. Dobra, okej.
Uff.
Jest git, jest git. Jest okej, tak? Dobra. Idziemy, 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 gramy rundę. Zaczynamy, rozpoczynamy. Także ja mam fioletowe, a Santi ma legendarne. Kurna, Jezu, niebieskie. No. Jesteśmy już w busie bojowym, tak? Gdzie lecimy? Ja wezmę.
Może polećmy tam, gdzie są te takie słupy, te z tymi duszkami, bo tam zawsze wypada jakaś fioletowa broń.
A potem, no ta, no możemy, chodź na tą knieję i tyle. Mam nadzieję, że dobrze.
Tak nie są?
Nie. Ale to jest ten safe w sumie. Tak byśmy glutka wzięli. I... Dobra. O, mam glucia.
Nice, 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 nice. To idź go od razu zanieść do tego krzaczora, a ja...
Proszę dać. O, wypadało.
Magiczne mechy.
No, mam nadzieję, że teraz się uda.
Nie są magiczne mechy, to są magiczne mechy.
Nie mam nadzieję, ja wiem, że się uda teraz. Teraz się na pewno uda.
Dobra, teraz ja muszę przejąć tą kapliczkę duszków, nie wiem, kto to tak nazywa. Tak to chłopie jest posąg. Posąg glutków. Nie jakiś chłopie.
No i ten duszek wiatru to coś za wolno bieg.
Jak to się nazywało? Chłopie, kapliczka duszków. Ja jednego nazywam Glucia, a drugiego nazywam ten.
No i patrz, no i co to robi w tej grze, no?
Masz? Nie wiem, czemu oni przywrócili te czepiaki?
Halo?
Co?
O super, a ja już mam dwóch chłopów na sobie.
I po co tam lecisz?
I rozumiesz, że nie ma żadnego duszka na całej miejscówce?
Nawet co nie ma chłopów. W sensie duszków.
Jak na tej nie ma duszków?
O, pompa! No i masz czepiaki.
O, do dupy Jasiak, jak kurna.
Zajebiste są czepiaki, nie? Super. Fajnie, bardzo fajnie, że je dodali. Cudownie, tak się czuję z tym.
No dobra, podjeżdżam go na miętówce i go pikaksuję.
Ja wrzucam chłopie czepiaki. No.
A!
Co oni to dodali? No bo muszą zepsuć grę.
Dobra, wbijamy się tu. Proszę coś niebieskiego. O, super niebieskie. O! Czy ja naprawdę same zielone? Nie, ja nerwicę dostanę.
Co? Okej. No nie, no akurat złota? Ja złotej broni nie trafiłem od nie wiem kiedy, no.
O! Uch.
No ja mam full loot, dobra.
Ajajaj. No, ja mam full gówno, nie full loot. O. Proszę teraz stawić mój loot.
No ale tych skrzynek nie mogą dropnąć niebieskie bronie.
Mogę chociaż maskę?
A maska możesz, bo nią nie walczy.
Racja, racja. Duszek sobie śpi. Ale cute. Dobra, zawijam duszka. No super. Z 5 skrzynek, które otworzyłem, nie wypadła mi żadna niebieska broń.
Ja ci zaznaczyłem tam uspa.
O kurna. Co nim zrobię?
Nie no, usp jest dobry, ale na daleko.
Jakbym chociaż zielone mi... Super. Nie. Bellissimo po prostu.
Ja z tobą. O, chodź na pociąg, z pociągu będą.
No. No, chcę lepszą niż tą strzelbę. Oni.
Nie no, jest nawet okej ta pompa.
No, jeśli masz dobrego aima, po pierwsze, jeśli umiesz strzelać na 2 ammo. Ale pamiętam tą pompę, która miała 1 ammo. O Jezu.
Co to była za pompa? A, w trzecim rozdziale była.
No to... Chyba już otworzyli pierwszy raz, bo... Ja jestem healerem w tej grze.
Ta co była w trzecim rozdziale, nie?
No, no.
No, była nawet okej.
Ja jestem healerem. Proszę, proszę teraz wstawić mój loot. Mam 15 bandaży, tego duszka do uciekania, 2 apteki i maskę do uciekania i duszki.
Ej!
Spogers? Co jest?
Masz tu pompę.
Ej, i ty widzisz, jak się ten pociąg nazywa?
Nie. Co? Trenuj?
Trenuj.
<laughs> To chyba coś do ciebie.
Trenuj.
To chyba coś do ciebie to było.
O tych wybie.
Coś ci chcieli chyba powiedzieć. Dobra, zwłaszcza tego typa, bo trzeba.
Mi? Ło, gdzie ja się tepłem.
Krak? Pa, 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 jaki hiton.
Czekaj,
Uuu, ale go rozwaliłem, ja.
widzę drugiego.
O kurde, bo ja biegam szybko.
Czekaj, zrobię drugiego.
Co oni robią?
Ale ty się kręcisz tam z nimi.
Czemu oni się pocą na casualach?
Dostał z minus 100, minus 100, minus 100, minus 100 dostał. No co? Chłopie, użyłem maski, spadłem i zginąłem.
Bo ci nie tepło.
Jeju. No, bo mnie nie tepło. No nie, no i mnie będą zabijać. Ej, chodź tu szybko.
Dead?
Nice. Chłopie, zabijasz jakiegoś TikTok slazy FV. F. FV.
Ta, to niezła nazwa.
Ej, chodź mnie ulecz, bo tu typy zaraz przyjdą i mnie zabiją. Dusia, jaki faj.
Dobra, teraz będzie wstawione zdjęcie walizki. Takiej.
No, super. A bo ciebie nie telepierdło raz, normalnie. Tyle, ty, będziesz jak ja oglądałem cię na rankedach, to cię chyba z milion razy nie telepierdło.
No wiem.
No, to mi też tak się mogło zdarzyć.
No na pewno.
Ja jestem na samej górze, na samej górze u nich jestem.
Jak tyś tam wleciał już? Czej, bo mnie nie ma. Co on mi? No co on buduje? No nie, nie. Nie tolerujemy za bardzo takiego zachowania.
Nawalam, nawalam, nawalam. Gdzie on uciekł? Widzę go. Telepierdam się tam, tuż pod jego łeb się telepierdam.
Gdzie on jest?
A tak, tak, no ucieka. Ale mu dałem laser. O Jezu. Spłakał się, spłakał się, spłakał się dzieciak.
Nie! No wale ten skok jakiegoś ptaka. Nice.
Dobra, dead, shiton.
No jeszcze na typów się.
Tańczę mu greedy na grobie. Czy mu taki laser sprzedał?
No i... Ale cringe. Aha.
Widzę, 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 on
O, zarybiście. No i...
ląduje tam.
Niezły joke. Ważnie. Gonię tego, kurna.
112.
Farfocle. Jaki to jest, kurde. Nie mogę. Casual będzie uciekał. Krak. No nie, nie wytrzymam. Chciałem mu...
Nie! Gdzie wy pojechać?
Nie wiem, jadę z nimi i odpuszczę mu, bo mnie wkurzy.
Nie, ja was gonić.
No i pierdzielę, no. Jezu!
Jadę po ciebie.
No Jezu, żeby tylko na casualu nie zginął.
Kurna no.
Nie chce mi się. Taki kozak jest? Dobra. Dojeżdżaj go. Za to, co zrobił. Ma przesrane. No i już ucieczka, co nie?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Nie, już ucieczka. Nie mogę, no. Oczywiście, kozaczy potem ucieka.
Kurwa, ja mu nie odpuszczę ciulowi.
Było nie ładować, ty śmoku.
Ciućmok! Dead ciućmok!
No, czemu nie mogę niszczyć kamienia?
Dead ciućmoku jesteś, śmierdzący.
Fajnie, że nie mogę niszczyć nic. Nie mogę farmić macu, nie mogę nic niszczyć. Zajebista gra. Gratulacje Epic Games. Brawo.
Weź samacy z niego.
No ładnie, żeście go zrobili.
Dobra, 2 kile.
No nie mogę maców farmić.
Nice.
O, już mogę, dobra. Nie mogę maców farmić. O.
Dobra. Poszedłbym kampić na wyspie.
To nie idź. Typ. Krak.
Ej, ma maskę może oni? W teleportacji? No bo moja ma już 3 użycia tylko. No to żeś wybił mnie.
Dobra, ale to są tu jacyś ludzie.
Eniu, ja nie będę tak szybko.
Ja chodźmy sobie broadcasta przejąć.
Po co?
Możemy mieć. Siema. O.
Aha.
Tyn, tyn, tyn. Tyn.
Trzy. O, miło było.
O, szybko poszło.
No, trochę
Szybko poszło, widzę. Skorzystamy jeszcze z duszka.
go szybko zmiotło.
O kurna! Te, bo ja jestem w miejscu, w którym nie chciałem być. Ej, tutaj jest!
No.
Bije Shoguna. Wbijam się chłopie do boksa. Gdzie on jest? A, uciekł, bo jakby by indziej.
Tu jest.
Leci nad nami, widzę.
Tu na mnie, biega z medalionem. Już wyleciał ledwo. Ładuj go, ładuj go, ładuj go.
Czekaj, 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 bo ja mam tylko PM-a do...
On ma medal. Ma nieskończonego sprinta. Tak nie może być.
Lecimy za nim. Lecę w pościg, chłopie. Ała, no i ja dostaję. Lecę za nim, chłopie, w pościg.
No to zostaje. Ładujemy go na łeb. Jesteś pierwszy.
A tam kolejny jest. Widzę, oni w niego nawalają, w niego ładują.
To co? Dawaj, za nim.
Ależym dostał, ażym spray dostał.
Aha.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Dobra, kataniarz, no. Idiota. No. Ale wstyd. Przesada.
O Jezu, jakie nuby! No chłopie! To są nuby do potęgi entej, chłopie! Jezu, jakim on jest nubem!
Śmianie mu zatańczyłem za to, co robi. Nie no, przegina, przegina. Nawet nie wie, co robi.
Dalej się kataną w ciebie kręci. Zabij śmiecia i mu greedy najlepiej zatańcz. <laughs> A ty masz lód potężny.
<laughs> No, duży łeb ma człowiek. Widać, że po jakimś geniuszu, jego rodzice to musiał być jakiś geniusz, nie? No, drugi mądry. A już słyszę tam katanę. No, co? Jak? Pozdrawiam, pozdrawiam, bo tu nie można budować. Jak ja już mam.
A?
Rozumiesz, że ja mam pod bocznym przyciskiem pod tym, pod którym ty masz edycję, a mam greedy. Glucio, wracaj, a ty masz glucia. Dobra, chodź do...
Aha, bo my polecieliśmy tą drugą.
Co?
Nic, dobra. Czemu? Nie chcesz?
No, jak mi każą.
Dead? Aha, ale spraya dostałem.
Lecę, lecę, lecę. Masz tam aptekę. Uważaj, podjeżdża cię od góry.
No mam. Ja se chilluję.
Dwóch, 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 dwóch. Kupiłam jakieś łyżwy na nogach. Nie wiem, goście jakiegoś World Cupa grają. A, mi wysrał.
Dobra.
Help.
Dead? No nie, ale mnie to piecze. Ale mnie to boli.
Ej, pomóż, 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 bo ja mam dobrego typa na sobie. No i właśnie o tym mówię.
Czyli to. Ogólnie jest problem, no bo Santiago neta wywaliło i nie za fajnie, tak? No trudno. I to kończy sam. Zwyciężył. Super. Fajnie. No i zaczynacie. A fajnie się bijecie. I bardzo skillowi jesteście. Widzę, bardzo jesteście skillowi. Fajnie.
Dobrze wam idzie, chłopacy. Chłopacy. Oj. Co ja? No nie byli to za mocni przeciwnicy. Bardzo mądre. Congratulations. Bardzo mądrzy jesteście. Brawo. O. Bardzo emocjonująca walka. Ciekawe. Dobra. Zero. O ty. No spoko. Mhm. No ciekawie. Gość, co się poci, no co mu? Co za kurna idiota. No dobra, to też tak gram w takim razie. No, wbijaj się, wbijaj. No, kolapsować będzie, na pewno. A nie postawiło mi się. Ile on ma tych minisów?
Jezu, jak on walczy. Tak szmajursko. No se jaja robi teraz. Dobra, to leci. No na pewno. No na pewno. No, czemu nie mogę... Co? O. A to mam daleko. Nie wiem, co to jest. Ale się tu po co mnie? No, aha. Mhm. Dobra, widzowie, no niestety nie udało się tego zrobić, wygrać. No, było ciężko, ciężko było znaleźć bronię. No i komputer mi nie pomagał. Santiemu to też, internet tam... No, nie współpracował za bardzo, że tak powiem. No niestety, no, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry i subika z dzwoneczkiem. Możecie wbić tam jeszcze do Santiego na kanał. Link będzie w opisie. No i co? Siemanko!